Dzisiaj opowiemy Wam o miedzianej taśmie Vulcanus. Przyda się w walce ze ślimakami. Dziś już ślimaki nie reagują na wierszyk ślimak, ślimak, pokaż rogi, dam ci sera na pierogi. Dzisiaj to one jedzą nasze rośliny. Pomóc może miedziana taśma Vulcanus, która jest idealnym rozwiązaniem zabezpieczającym rośliny doniczkowe oraz obszary, które chcemy chronić przed ślimakami. Jej skuteczność polega na wykorzystaniu elektryczności statycznej obecnej w przyrodzie. Po dotknięciu przez ślimaka miedzianej taśmy generowany jest niedostrzegalny ładunek elektrostatyczny, który zmusza ślimaka do zejścia, a więc jest odpowiedni do ochrony roślin doniczkowych, ale także do stworzenia nieprzekraczalnej bariery wokół obszarów, które chcemy chronić przed ślimakami. Po zastosowaniu naszej taśmy jarosze powinni być ukontentowani, ślimakom nic się nie stanie. Cześć!